Opuszczamy Neapol i jedziemy w kierunku magicznego półwyspu Gargano na Morzu Adriatyckim w południowo-wschodniej części Włoch w regionie Apulii. Słynie on z pięknych krajobrazów, lasów oraz piaszczystych i czystych plaż, między którymi można podziwiać skalne cyple o bardzo jasnym odcieniu. Region oferuje różnorodność specjałów miejscowej kuchni, w tym słynne olbrzymie chleby z apulijskiej pszenicy. Pięknie położone miasteczka z wąskimi uliczkami przenoszą nas do czasów antycznych. Jedno z tych miasteczek jest celem naszej pielgrzymki. Jest nim Sant'Angelo, Góra Świętego Anioła. Miasteczko jest przeurocze, usadowione na skarpie z widokiem na morze, pełne maleńkich białych domków w średniowiecznej dzielnicy Juno. Zdążamy do sanktuarium świętego Michała Archanioła na Górze Anioła. Przez bramę wchodzimy na plac zwany Górnym Dziedzińcem, gdzie znajduje się wejście do sanktuarium. Przez wiele zabytkowych kaplic i portali dochodzimy do przedsionka, gdzie rozpoczynają się schody w liczbie osiemdziesięciu sześciu stopni prowadzące do groty. Schody kończą się portalem nazwanym Bramą Byka, która to nazwa przypomina pierwsze objawienie Michała Archanioła. Na marmurowej tablicy jest napis w języku łacińskim. To jest najsławniejsza na całym okręgu ziemi krypta świętego Michała Archanioła, gdzie on objawił się ludziom. Pielgrzymie, padając pokornie na kolana, uczcij tę skałę, bowiem miejsce, w którym się znajdujesz, jest święte. W głębi świętej groty znajduje się figura świętego Michała Archanioła w specjalnej gablocie wykonanej ze srebra i z kryształu i postawiona na bloku skalnym pokrytym płytami marmurowymi. Święty Michał Archanioł, pogromca duchów piekielnych, objawił się cztery razy. Według tradycji pierwsze objawienie miało miejsce w czterysta dziewięćdziesiątym roku i jest określane jako epizod zagubienia byka. Pewnego dnia bogatemu włościaninowi zagubił się najpiękniejszy byk z jego stada. Po długich poszukiwaniach znalazł go na szczycie góry, klęczącego u wejścia do groty. Rozgniewany napiął łuk i wypuścił strzałę w kierunku byka. Jednak strzała w niewytłumaczalny sposób zawróciła i zraniła włościanina.
Oszołomiony tym wydarzeniem doniósł o tym biskupowi. Biskup natychmiast zarządził trzy dni modlitw i pokuty. Pod koniec modlitw ukazał się święty Michał Archanioł i powiedział: Ja jestem Archanioł Michał, stojący przed obliczem Boga. Grota jest mnie poświęcona, ja sam jestem jej strażnikiem. Tam, gdzie otwiera się skała, będą przebaczone grzechy ludzkie. Modlitwy, które będziecie tu zanosić do Boga, zostaną wysłuchane. Idź w góry i poświęć tę grotę dla kultu chrześcijańskiego. Drugie objawienie miało miejsce w roku czterysta dziewięćdziesiątym drugim i zwane jest epizodem zwycięstwa. Według tradycji miasto Siponto podczas oblężenia przez wrogie wojska było bliskie poddania się.
Zejście do groty.
Biskup święty Wawrzyniec zwrócił się o pomoc do świętego Michała, który objawiając się obiecał zwycięstwo. I tak się stało. Trzecie objawienie nazwane jest epizodem poświęcenia. Według tradycji w czterysta dziewięćdziesiątym trzecim roku po zwycięstwie biskup zdecydował się wykonać polecenie świętego Michała i poświęcić grotę ku jego czci w podziękowaniu za pomoc. I wtedy biskupowi kolejny raz objawił się anioł i oznajmił, że on sam osobiście już uświęcił grotę. Święty Wawrzyniec procesyjnie udał się wraz z siedmioma biskupami z Apulii, z ludem i duchowieństwem miasta Sipontu do świętego miejsca. Gdy przybyli do groty, w jej wnętrzu znaleźli kamienny ołtarz przykryty szkarłatnym suknem i na nim krzyż. Wydarzyło się to dwudziestego dziewiątego września czterysta dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Od czasu tych wydarzeń grota ma tytuł niebiańskiej bazyliki, gdyż jako jedyna świątynia na świecie nie była ona nigdy poświęcona ręką ludzką. Ostatnie objawienie miało miejsce w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym, gdy na terenie Włoch szalała dżuma. Biskup miejsca Alfons zwrócił się z prośbą do świętego Michała, który ukazał się i polecił biskupowi, aby poświęcił kamyki pochodzące z grotu, a na nich ma być wyżłobiony znak krzyża i litery M A, Michał Archanioł. Według Archanioła każdy, kto będzie posiadał i ze czcią przechowywał taki kamyk, uchroni się od choroby. Takie kamyki niektórzy z pielgrzymów zabrali ze sobą.
Riconoscete che il Signore, che il Signore è Dio. Egli ci ha fatti, siamo suoi, suo popolo e gregge del suo pascolo. Acclamate al Signore. Gloria, gloria, in excelsis Deo. E pace in terra agli uomini amati dal Signore. Noi ti lodiamo, ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorifichiamo, ti rendiamo grazie alla tua gloria. Signore Dio, Re del cielo, Dio Padre onnipotente.
Święty Michale, z nami bądź w każdy czas. Święty Michale, w walce ze złem wspomagaj nas. A z naszych serc okrzyk niech zabrzmi w jeden ton. Któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak On.
Święty Michale, książę przesławny, Święty Michale, pogromco szatana, wodzu wojska niebieskiego, zwiastunie Bożej chwały, módl się za nami. Święty Michale, z nami bądź w każdy czas. Święty Michale, w walce ze złem wspomagaj nas, a z naszych serc okrzyk niech zabrzmi w jeden ton. Któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak On. Święty Michale, radości aniołów, Święty Michale, zaszczycie nieba, nasza tarczo w pokusach, aniele pokoju, módl się za nami. Święty Michale, chorąży zbawienia, Święty Michale, zwierzchnik.